Witam Was wszystkich w ten piękny niedzielny dzień. No chyba że oglądacie go w jakiś inny dzień. To napiszcie mi w jaki. I mam nadzieję, że jest e, też piękny. Zauważyłem, że na YouTubie strasznie stało się modne rozdawanie samochodów przez YouTuberów. YouTuberzy prześcigają się w tym, który da fajniejszą brykę. Niektórzy dają je za darmo, niektórzy proszą o drobną opłatę, żeby wygrać taki samochód. No różnie to bywa, ale łączy ich praktycznie jedna rzecz. Każdy ma do oddania B M W E trzydzieści sześć. Czym to jest podyktowane tak naprawdę? Czy tą piękną, agresywną linią nadwozia? No może. Czy tą konstrukcją, która nie wymaga wielkiej głowy, żeby ją naprawić w razie czego? No też. Czy faktem, że B M W E trzydzieści sześć posiada naprawdę mocne silniki, jak na przykład trzysta szesnaście i, które jest wyposażone w całe sto pięć koni. No nie w kij pierdział chyba, sto pięć koni, widzieliście kiedyś sto pięć koni na żywo, jak to wygląda? Kurwa, to jest takie stado, to jakby cię stratowało, to chuj, nie ma. No może też właśnie przez to. Czy przez fakt, że właśnie to B M W i jak praktycznie chyba każde B M W, oprócz, y, tam serii jeden czy tam dwa, no nieważne, ale mam na myśli to, że B M W E trzydzieści sześć posiada napęd na tylną oś i właśnie dzięki temu możemy bardzo łatwo driftować tym samochodem na mokrym, a jak zaspawamy sobie most, to i też na suchym. Więc może to są właśnie aspekty, które sprawiają, że youtuberzy tak chętnie kupują taki samochód i go oddają. Zauważyłem też jedną taką, e, rzecz, że im większy youtuber, tym oddaje ten samochód w fajniejszym stanie. Im mniejszy, no to ten budżet oczywiście no jest mniejszy, tak? Ale też chce gdzieś tam się przebić, e, i oddać samochód dla widza, no bo to, to, to podobno super sprawa jest i to, to napędza po prostu karuzelę subskrypcji innych rzeczy, więc też się do tego pociągu właśnie chcieliśmy doczepić, e, i też właśnie oddać, e, oddać coś wam. No, tylko że zmartwił mnie, e, zmartwiła mnie jedna sytuacja, ponieważ w ostatnim odcinku Budda powiedział, że drażni go, czy, czy coś takiego, czy, czy nie lubi, czy mu się to nie podoba, no to tak mniej więcej powiedział, e, gdy ktoś oddaje właśnie gruza, a nie takiego, takiego wyniuchanego, no, po prostu rodzyna, e, jakiego on oddaje. No i tak się zacząłem zastanawiać, czy, czy oddać te, ten gruz, czy, czy nie oddać, czy, czy brać pod uwagę właśnie jego zdanie. No ale tak sobie przeanalizowałem, że chuj, jebać, ja mam swoje zdanie i, i, i chuj, na, na przekór, na przekór, więc, e, przyłączymy się do tego rozdawnictwa i też dla was rozdamy gruz. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w tym właśnie konkursie, moi drodzy, to jest ta chwila, w której w komentarzu napiszcie: chcę dostać gruza za zero złotych. Nie musicie pisać za zero złotych, ale chcę dostać gruza, więc piszcie, moi drodzy. Ja czekam.
Już napisaliście? No, tak, wszyscy? Ty nie napisałeś. No, ty. No, pisz, no. Skoro zostawiliście już te komentarze, to może przejdźmy wreszcie do prezentacji tego, co mamy wam do rozdania. Tada! Moi drodzy, jak widzicie, mamy dla was do oddania totalnie za darmo gruz. I nieważne, że Budda nie popiera takiej akcji. W nosie mamy największego polskiego motoryzacyjnego youtubera, tak? No, my będziemy robić po swojemu. Moi drodzy, jak widzicie, gruz jest do pełna, tak? Więc wystarczy wam na... Może jakbyście chcieli przed domem coś sobie, na przykład schody przybetonować albo coś, to możecie wypełnić, proszę bardzo. Oczywiście taczka jest totalnie gratis. I spójrzcie, moi drodzy, stalowa felga, tak? E, nie aluminium, żeby ktoś tam na złomie nie chciał opierdolić od razu. Stalóweczka jest. Opona z powietrzem. Moi drodzy, pokażcie mi taczkę, która, która w tych czasach powietrze w oponie. To, to nie ma takiej, tak? Tutaj zajebisty system prowadzenia, tak? Możemy nią w lewo, w prawo normalnie majtać. Hamulec, tak? Jak się za bardzo z tym gruzem rozpędzimy, to po prostu opuszczamy hamulec i on się nam ładnie jak kotwica wrzyna. Więc naprawdę, moi drodzy, warto. Cała taczka gruzu. Więc, moi drodzy, to nie jest byle jaki konkurs. A do tego, żeby jeszcze podnieść pikanterię tutaj i emocje w naszym konkursie, muszę wam powiedzieć, że ten gruz jest własnoręcznie kopany przez Marcina Najmana na Jasnej Górze. Więc można powiedzieć, że święte kamienie, tak? Więc, moi drodzy, ja bym się nawet nie zastanawiał na waszym miejscu. Od razu wpisałem komentarz i brał udział w tym naszym super konkursie, tak? A jeszcze, moi drodzy, w ostatnim odcinku powiedziałem wam, że w kolejnym będziemy testować gruza. Więc może tego gruza zostawimy na razie. Będzie tu na was czekał, a my pójdziemy i przetestujemy gruz. Inny taki gruz, w innej formie. Ale mylić nie można, bo to łatwo pomylić, łatwo! Kochani, jak chcecie zobaczyć, jak to auto upierdala bokiem, to zostańcie. Ja tymczasem się z wami pożegnam, ponieważ tam już nie będę miał takiej możliwości, ponieważ po pierwsze będzie ciemno, a po drugie pewnie zapie nas policja i spacyfikuje i zabiorą nam sprzęt, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że ten film się podobał, taki pół żartem, pół serio. Zostawcie łapeczkę w górę, no i oczywiście subskrypcję, bo lecimy grubo po te dwadzieścia tysięcy, lecimy, moi drodzy. I co? I zobaczcie, jak kręci to bączki.